Hej kochani, witam Was, Kasia Brunecia. To będzie taki krótki vlog.
Vlogowo.
Jestem teraz na świętach wielkanocnych u mojej babci. Właściwie nie jest to wieś, jest to miejscowość. Ale ojej, zobaczcie, kto do mnie biegnie. Hej, to jest nowy piesek. Hej kochany. Właściwie to jest e, dziewczynka. Jeszcze nie ma, e, nie ma jeszcze imiona. Chociaż, chociaż już zaczynamy ją nazywać Kropka, tak ciocia wymyśliła. O, <laughs> tam jeździ mój Szymek na wrotkach z siostrami. Kropka poleciała na, na tą, na ulicę, ale zaraz pewnie ją zabiorą. <laughs> Żeby jej nie przyjechali. Jest malutka, jeszcze i taka mięciutka, kurde. O, Kropka! Nie słucha się mnie. Ja bym jej wymyśliła inne imię, wiecie? Bym wymyśliła jej jakieś fajne imię. Hejo! <laughs> Szymek jeździ tam na wrotkach. Generalnie większość dzieciństwa spędziłam tutaj, w tym sadku, na tym gospodarstwie, tam dalej jeszcze jest gospodarstwo. Tutaj jest sadek. Pokażę wam, jaka tu płynie rzeczka. Na tej rzeczce kiedyś jeździłam na łyżwach. Cześć, kochany! Szymek jeździ na, na wrotkach. To już mówiłam i krzyczy do mnie. Tu mamy rzeczkę, która ciągnie się tam, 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 hen, hen, daleko. Gdzieś tam aż na pole. Właściwie to tam dalej jest taki staw, bagno właściwie, tam są trzciny i tam też na łyżwach się kiedyś jeździło. Właściwie w każdą zimę, każdą zimę właśnie z siostrami ciotecznymi jeździłyśmy. Jeszcze Szymka nie było na świecie. Tutaj zawsze palimy ognisko. Bynajmniej zawsze tu paliliśmy. Tam jest altanka, w której można sobie posiedzieć, jak jest zimno. Od niedawna w sumie są ule. Widzicie? Boże, tam jest namiot. Pokazuję wam ule, czy nie pokazuję? Tu są. Od niedawna są w sumie. Ja się boję panicznie pszczół, także nie będę się tam zbliżać. W sumie nie wiem, czy jestem uczulona, bo nigdy mnie nie, nie ugryzły. <laughs> Tu jest bagno, ale zimą, zimą jest tutaj woda, robi się takie małe lodowisko. Póki co jest bagno, nie będę tam wchodzić, bo jeszcze mnie wciągnie i to by był mój ostatni film. Kamera może by gdzieś tam się uratowała, ale ja już nie. Nie, no bez przesady, to bagno nie jest jakieś tam mega głębokie. Ale może powiem wam o moim wspomnieniu z dzieciństwa, gdy kiedyś jeszcze świętej pamięci mój dziadek zabrał nas na sanki. Zjeżdżaliśmy tam z górki, nas z podwórka zjechaliśmy z tej górki po śniegu i wziął nas na te lodowisko tutaj.
I woził nas po tym lodzie, w ogóle była super zabawa. Cztery dziewczynki, nie? Ja i trzy moje siostry cioteczne. I woził nas tymi sankami po lodzie. I nagle lód zaczął pękać. My wszystkie przerażone. Dziadek y, oczywiście zachował zimną krew. Wszystkie nas po kolei ściągał z tego lodu. Ale każdą musiał przenieść i to jeszcze z sankami. Y, wyszło tak, że mnie zdejmował ostatnią. Już naprawdę zapadałam się, zapadałam się do tej wody. Y, to taka moja trauma z dzieciństwa trochę. Trochę byłam zła na dziadka wtedy, y, że y, zdjął mnie ostatnią z tego lodu, ale dopiero po latach musiałam zrozumieć, że, że to było po prostu, no wiecie, to było, była szybka akcja, tak? I <laughs> nie mógł dziadek myśleć, kogo tutaj uratować pierwszego, tylko po prostu po kolei nas łapał. Słuchajcie, pokażę wam coś jeszcze. Opowiadałam kiedyś na streamie yy, o grobie mojego yy, chomiczka. Tak, miałam kiedyś chomika, ale mi zdechł. Tą historię już znacie. Yy, miał na imię Filip bodajże, a miejscowość ta tutaj, yy, w której mieszka moja babcia, yy, nazywa się Filipów. <laughs> Także myślę, że, że też od tego wzięło się imię mojego chomika. Tutaj spędziłam większość mojego dzieciństwa, tak jak mówiłam. No i pokażę wam grób, bo zakopałam chomika właśnie za stodołą. Tu jest stodoła. I babcia zrobiła grób z kibelka. Proszę bardzo, oto dowody. Chodziłam nad ten kibelek, chodziłam tutaj i właśnie tutaj modliłam się za mojego chomika, aby spoczywał w pokoju. Ciekawe, czym biega gdzieś tam sobie po chmurkach i mnie pamięta, może patrzy na mnie z góry. Spoczywaj w pokoju, mój chomiku. No, taki super grób. A tam macie bagienko, z którego zimą robi się lodowisko. O, tam daleko, daleko, za tymi drzewami, yy, daleko, daleko jest pole. Yy, tam też dużo czasu spędzałyśmy z siostrami. Tam fajne takie są, yy, są yy, wykopy wojenne i zawsze gdzieś tam yy, przez nie skakałyśmy, wymyślałyśmy różne historie yy, i, i miałyśmy zabawę. Kiedy dziadek jeździł doić krowy, my gdzieś tam yy, z nim wybierałyśmy się na te pole i, i szalałyśmy. No. Także tak trochę wspomnień z mojego dzieciństwa.
Myślę, że byłoby jeszcze ich znacznie więcej, ale za długo by było opowiadać w jednym vlogu o tym wszystkim. Także będziemy powoli kończyć vloga. Nie wiem już w sumie ile, ile nagrałam w tym momencie. Jest bardzo piękna pogoda. Nie pamiętam, żeby w Wielkanoc ostatnio była, była taka ładna pogoda. Także jutro na Śmigusa Dyngusa na pewno będzie, będą sprzyjające warunki, aby się trochę pooblewać. No, także życzę Wam wesołych świąt. Nie wiem, być może obejrzycie to, kiedy nie będzie Wielkanoc, ale, ale wszystkiego <laughs> najlepszego. Mokrego dyngusa. O, jakaś chmura naszła i jest wiatr. Patrzcie, jaka zmiana pogody. Jaka zmiana pogody. Tu kiedyś e, te drzewa były większe i na nich e, były huśtawki, takie z, z opony albo z, z kołków e, drewna i na nich się huśtałyśmy z dziewczynami. E, te drzewa były naprawdę większe teraz, teraz są trochę ucięte. Patrzcie, tam jest wielki dąb. Drz, drz, drz. Wielki dąb. Ojej, włosy rozwiane. Idziemy jeszcze na kładkę. No, pogoda się jakoś zmieniła nagle. Słońce zaszło. Wichura, apokalipsa. Apokalipsa. Tu teraz ładnie jest zrobione, patrzcie, są kamyczki. E, a zawsze tutaj był taki teren podmokły, nie? Żeby mi teraz kamera do wody nie wpadła, bo by było kiepsko, słuchajcie. Stoję, stoję na takiej kładce. Ua, pff, czekajcie, jak wam to pokazać? Żeby mi zaraz wiatr nie wywiał kamery. E, tu jest ta rzeczka. Widzicie? W jedną stronę i w drugą stronę. Ta kładka tutaj też przez lata y, zmieniała swój wygląd. Y, trochę boję się po niej iść, bo się chwieje, ale raczej jest porządnie zrobiona. Tu są piękne schodki. I mamy drogę na pole. Powiem wam jeszcze, że tutaj u tych sąsiadów zawsze był duży pies. Kiedyś był taki pies, e, który, który wyleciał do nas. My, my z pieskiem od babci tutaj wyszliśmy, wyszłyśmy na spacer z dziewczynami. Mm, a ten wielki pies przyleciał i się na naszego psa rzucił. E, to była taka walka wtedy. No. Mm, także ci sąsiedzi nie zamykali bramy i jak się rowerami przejeżdżało na pole, to, to było, było całkiem straszne przeżycie dla, dla, dla młodych, dla młodych dziewczyn. <laughs> No. Także tak. Zawsze gdzieś tam jakiś pies po drodze kąsał w nogawkę. Takie właśnie było moje dzieciństwo tutaj, na tym gospodarstwie. <laughs> Nie, naprawdę, mam wiele wspomnień związanych z tym miejscem, o których może jeszcze kiedyś Wam opowiem. Tam jest dalej podwórko i tam jest moja rodzina, także wracam już do nich. Trzymajcie się, dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Pa, pa! See you!
Łapki w górę, górę, órę, órę, órę.